Szukamy Wetlina sto pięćdziesiąt trzy, słuchajcie. Rancza.
No ale chyba tam nie pojedziemy, bo jak nie ma znaku, że nie można tego znaleźć z drogi, to bez sensu szukać takiej knajpy. Może i żarcie dobre, ale jak ja mam jeździć i marnować czas za szukaniem, to tu jest jakiś ten. No lipa. No nie jest Ranczo Wschodnia Wetlina, przykro mi. Jesteście kiepsko oznakowani i klienci do was nie trafiają, ale to Jakubówka jakaś. I co mówi nawigacja? Prawo, lewo?
Nawigacja mówi, że jesteśmy na miejscu.
No i trafiliśmy.
Wystarczyło jechać trzydzieści metrów dalej.
trzydzieści metrów dalej to doktor Google popełnił fauta, błęda.
Bo jest oznakowane fajnie.
Jest oznakowane. I tu jest zaraz wam taką, pójdziemy wam pokazać, tu jest przy okazji taka miejscówka, w której żeśmy kiedyś już stali nad całą rzeczką, ale dzisiaj tam nie będziemy nocować z, no, z przyczyn takich, że pogoda jest taka, a nie inna, nie?
A poza tym jutro na szlak idziemy to.
A poza tym idziemy na szlak i zaparkujemy centralnie, zaparkujemy centralnie przy wyjściu na szlak. Tak wygląda ta knajpka, już wam pokażę jeszcze tablicę, żebyście nie przejechali. Czasami zaraz przetestujemy żarcie u nich. Uważajcie, bo tu Google nas trochę zwaliło za szybko. A jest to nowa knajpa, tego nie było wcześniej. Może była w ubiegłym roku, ale żeśmy nie zwrócili uwagi na niej, ale na pewno dalej jak dwa lata temu jej nie było tutaj. Ale chyba i też knajpki nie było w zeszłym roku, nie jestem pewny. Nie chcę tu nikogo w błąd wprowadzać. Tu macie galerię z takimi pierdołami, rękodzielnictwem, yy, jakieś tam pamiątki, tego typu rzeczy. A tutaj macie zjazd na kolejną miejscówkę nad całą wodą, ale tak jak zjemy coś, to zejdziemy wam tam pokazać. Jak to wygląda, tu żeśmy też parkowali dwa lata temu i...
No i jesteśmy w ranczu w Wetlinie. Burger z grilla, bułka z grilla, co już po prostu ja, ja sobie bardzo cenię. Ale tutaj jest nie moje ceny, tu jest ocena ważna szeryfa.
Mm, dobra. Wygląda dobrze. Oby tak dobrze samo smakowało.
Nie moja. No wszystko z grilla to jest niemożliwe, kochanie, że to jest. Nawet bułka nie będzie tym.
O, mięsko zajebiste.
Mięsko zajebiste.
Mhm.
A.
Dobre, bardzo dobre, warte tych pieniędzy.
Warte, tak? Cele, celestynka do tego.
Dobre.
No.
Hmm?
Frytki robione, pycha, zapiekane z serem i boczkiem.
Do tego sosik. Mmm, czosnkowy. Super.
Gitara. Słuchajcie, tu jest kolejna miejscóweczka. Można zjechać na dół. Tutaj się można zatrzymać. I tu jest takie wejście do wody. Ale tutaj wody też za wiele nie ma. Tutaj, tutaj kochanie to było, tutaj. O, tam ludzie siedzą. O, widzicie. No jest tam wody troszkę, ale tu tak to wygląda. Tyle, że do góry macie wiadukt samochodowy i tu samochody jeżdżą i tak jest dosyć hałas.
No jest fajnie.
No, ale miejscowa wygląda w ten sposób. Też za frajer.
Tylko mi to chyba normalnie zalewa, nie? Jak jest bardzo dużo wody, to...
Tak, tak, tu jak deszcz przyjdzie, no jak deszcz przyjdzie duży, to tutaj normalnie jest wszystko zalane, nie?
Ale no jak widać deszczu w ogóle.
Tak więc to trzeba, to tak więc trzeba uważać, ale tak to jest gitara. I tu macie zaraz knajpkę obok, w tej, której żeśmy jedli przed chwilą. Zaraz wam wrzucimy G P S a do tego wszystkiego jeszcze. No i od tej knajpy sto metrów jest z buta do wody. Słuchajcie, jesteśmy w następnym miejscu. To jest zjazd i droga do schroniska Jaworzec. Miejsce jest cudne.
Spadek odnaleziony.
Tutaj się zaczyna szlak właśnie Bieszczady odnalezione. Ale chcę wam pokazać tutaj miejscówkę. Tutaj jako takiej zjazdu do wody jako takiego chyba nie będzie. Ale wygląda to tak. Bardzo klimatyczne miejsce. O, mikrofonu nie założyłem, tak więc troszkę wieje może. Ale tak to wygląda. Miejsce jest cudne. Słuchajcie, jesteśmy w następnym miejscu. To jest kawałek dalej od tego mostu. I to jest przy wejściu do bacówki P T T K na Jaworzec. I tu w ubiegłym roku nie wolno było w ogóle wjeżdżać. Znak stał zakazu tutaj, tam na moście tym wcześniejszym, którym żeś, żeśmy wam pokazywali. I tutaj można teraz normalnie stać za darmo. Parking jest darmowy. Yy, w nocy można tu stać, jak ktoś lubi astrofotografię, czy chce w ciszy tutaj sobie zajechać bez ludzi, żeby nie było tłoku, żeby was tu nikt nie nawiedzał w nocy, to jak najbardziej można tutaj w nocy sobie zajechać, czy wieczorem i przespać się na spokojnie. Ale dziesięć minut stąd macie pięćset metrów pod górkę, macie bacówkę P T T K, już tam nie będziemy szli dzisiaj.
Tam zjecie normalny obiad, posiłek. Tam możecie również wynająć sobie pokoje dwu-, pięcioosobowe. Jakie ceny, to wam wrzucę stronę na dole, zresztą jak tutaj widzicie, jest napisane Jaworzec, Bacówka dziesięć minut, to jest czarny szlak. Jakie ceny tam są? Na tą chwilę nie mam pojęcia. Wrzucę wam link tutaj pod spodem do opisu i parking jest duży. Oczywiście tutaj na parkingu nie znajdziecie ani wody, ani prądu. No ale to są uroki właśnie takiego kamperowania na dzikusa. No i znowu będziemy przejeżdżać przez tą klimatyczną rzeczkę. Tu nie wolno było wjeżdżać jeszcze w ubiegłym roku. Tak w Bieszczadach wszystko jest gumowe i wszystko się zmienia. Jest rok, gdzie można wjechać, zakaz postawią i... Ale tak to wygląda z samochodu jeszcze raz. Cudnie tu jest, a my pojedziemy jakieś dwa może kilometry dalej i pokażemy wam wjazd jeszcze na tą Kalnicę. Tu już widzicie z prawej strony, z lewej strony jest rzeczka. Tak to wygląda. Tutaj przy rzeczce sobie można też przyparkować. Ale z tego miejsca też tam jeszcze będziecie mieli troszeczkę do, do, do plaży, do zejścia do wody. Zaraz wam pokażemy, jak wygląda zejście do wody, bo tu już jest zjazd do wody. Tu można zjechać, ale tu się nie przebijecie, bo tam jest taki brud dosyć głęboki i często zabagniony. Ale tutaj jest wjazd normalny do wody. O. Testujemy nową knajpę. Baza dla ludzi z mgły. Zobaczymy, czy tu dobre żarcie mają. Ładnie to wygląda. I?
Schab zawijany i z pieczarkami w środku naprawdę rozpływa się w ustach, także polecam.
Żarcie dobre. Można tu śmiało przyjeżdżać, nie?
Co?
Można tu śmiało przyjeżdżać. Żarcie dobre.
Ale pogoda się fajna też zrobiła.
Pogoda się fajna robi. Super.